Koniec tego pierdolenia, bo mnie nie było. Kiedy Patryk był, nie było mnie przy tym. Kiedy? Nie było mnie przy tym. Kiedy był. Kolega się nie pyta, kiedy był. Czy byłaś tylko kiedy był. Nie wiem, kiedy był. Trzeba się Adriana spytać. Nie wiem. Kiedy? Nie wiem. Posłuchaj, kurwa, przyjebią ci. Że był Patryk. I jego menadżer. Tak. I to chcę słyszeć. Mnie kurwa nie interesuje, że miał zimne kebaby. Rozumiesz? I pracujemy. No, co ci opowiadał? Powiedział, że był Patryk i Adrian. Patryk i... Patryk i... Nie wiem. Zaraz, zaraz. Się w głowie zakręciło. Patryk to jest jego szefem. A on ma... Adrian chyba. Chyba czy Adrian? Adrian. Papa Patryk. Kto to jest Patryk i Adrian? To jest szef, a to jest menadżer. Tak. Pijący jest. Chyba tak. Widziałaś go kiedyś? Mało razy? No to kurwa pije czy nie pije? Chyba pije. No chyba czy pije? Pije. No to CEO. Słuchaj kobieto. Jutro pojedziesz do prokuratury. Będziesz miała przedstawiony zarzut z artykułu 288 o dewastację. Przecież ja nie zdewastowałam. Ale nie mówisz prawdy. Co nas to obchodzi, kurwa? Będziesz mu prawdę, to wyjdziesz na wolność. A jak nie, to będziesz siedzieć do końca życia, kurwa. Patryk ile ma lat? Cholera wie. No na mniej więcej, kurwa. No jak firmę prowadzi, to ile ma lat? Patryk firmę prowadzi? To który kurwa te lodówki w końcu pożyczył? Zostaw mnie to. To jest hurtownik. A to jest ten od kebaba. To Patryk w końcu prowadzi ten lokal czy Adrian? Patryk. A Adrian? Adrian nie. Patryk ile sprzedał lodówek? Nie wiem. Ale 2 czy 10. Ale jak prowadzi firmę? O dostawcę się pytam. No o dostawcę Adriana. Skoro prowadzi kebab. Kurwa. Patryk ile fantów sprzedał? Nie wiem, skoro sprzedaje telefony Oppo. Adrian jest menadżerem, mówisz. No tak. A ja się o Borowca pytam. Borowiec to sprzedał, bo ja wiem? Z 3 lodówki i okap. I jakieś meble. Z tym kierownikiem stawy sprzedawał, czy sam? Z tym kierownikiem lodówkę ładowali do busa taką dużą szafę. Mówiłam do niego: Patryk, co ty robisz, umowę trzeba podpisać. Tak po prostu wszedł do lokalu i sprzedawał sprzęt. Jeszcze włosy zaczesywał do tyłu. Miał fryzurę na czeskiego piłkarza? Tak. Adrian czy Patryk wynosił lodówkę? Ten kierownik zestawy pomaga. Zabiję ją zaraz.
Ja się oborow.
Borowca pytam. Borowiec to jest szefem krowy i kurczaka. I on ma tą fryzurę? No taką długą do tyłu ma. Patryk.
Dramat normalnie. Zaczęli się kotłować. Tak. No i co, no i ceo. Potem przyszłam, ale dalej co było, kotłują się, kotłują i ceo. I jeden drugiego, łeb w łeb. Które silniejsze? Ale tu nie tak, brzuchami tylko, tylko rękoma. No, no, które silniejsze, to sobie radę dawał. No, no i ceo dalej. Ja myślę, powariowali do reszty, to cały lokal zdemolują zaraz. No właśnie, no i ceo? Ja mówię, idę do szeryfa na kebaba. I wyszłam. Mówię do Danki, zamów sobie stawę na orłu. No dobra, i ceo. Na drugi dzień, no. Przyjechali Fiatem Stillo i zaczęli wyciągać jakieś młotki. Nawet kierownik stawy przyjechał po jakiś czosnek marynowany. Do tego jeszcze jakieś diaksy i nawet łopatę zimową, a to był środek lata. Później widziałam, jak konusy ze stawy przywozili do lokalu surówki, tu, to, frytki, tam sosy, tam oliwki, papryczki, majonez i jogurt grecki 5 litrów. A później to i tak go sprzedali w Deshi kebabie temu kolidze. Powiedzieli masz i dawaj 4 dyszki. No i zabrałam się i poszłam. No i co dalej? A potem to ja byłam w mięsnym. A ten telewizor jeszcze był, jak mieszali sosy? Ten CEO wisiał tam nad barem. Tak. Czyli kiedy to było? Kiedy to wybijał dziurę w ścianie? W jaki dzień? Wczoraj? Dzisiaj? Nie. To było jakoś tydzień wstecz. O kurwa, tydzień wstecz. Ręce mi opadły. Wtedy jeszcze był router. Krysia, ty zrozum, że ja cię pytam o wczorajszy dzień. Wczoraj. Co ten Borowiec wyprawiał tam wczoraj? Kroił mięso z kurczaka wczoraj. Wczoraj nie, przedwczoraj. Przedwczoraj ścinał, a baraniny nie ścinał. Wczoraj nie, frytki tylko smażył. Poczęstuj mnie kebabem. A chwilunia. Jak się chce jeść, to trzeba mówić prawdę. My mamy całą noc, będziemy kręcić. Słuchaj, jak powiesz prawdę, to dostaniesz XXL z frytkami i serem. Nie wiem, może i Borowiec. Ale jak to może? Teraz to nie wiem. Słuchaj, krótka piłeczka. Namawiałaś się z szeryfem? Nie. Powiedział ci, co masz gadać? Nie. Gdzie? Gdzie kurwa? Jak powiesz prawdę, to będzie kebab. Borowiec zajebał sprzęt. Borowiec zajebał? Tak. Tak ci powiedział? Z ręką na sercu, żebym z głodu zdechła. A powiedział ci, że w nocy to wywiózł czy rano? Z rana samego z OLX-a przyjechał chłop. Zadzwonił tak, tak z ręką na sercu. I kto ten lokal rozjebał? Borowiec? Nawet mi chciał uchwyt od telewizora odkręcić. A ten kierownik od stawy mu pomagał? Nie, ale to co możesz się przeżegnać, że to Borowiec rozkradł lokal. Tak, tak, tak. I zeznasz to na protokół? Zeznam. No i nie można było tak od razu tak mówić. Mogę teraz zapalić przed kebabem. Teraz możesz.